Autopromocja.
Sponsorem konkursu jest właściciel Galerii Vivo w Pile, ulica czternastego lutego, oferujący wiosenne kolekcje mody.
Autopromocja.
Pora zajrzeć na mapy pogodowe i przekonać się, co serwuje nam aura w północnej Wielkopolsce. Na naszym niebie przejściowe zachmurzenie. Słońce może powoli zyskiwać przewagę. Przyjemna odmiana od ostatnich szarówek. Do tego całkiem przyjemna temperatura na poziomie około siedmiu stopni. Pogody takiej spodziewajcie się od Rogoźna przez Chodzież do Szamotuł i w okolicach Czarnkowa, Lubasza i Trzcianki. Myślę, że dzisiaj śmiało możecie się pokusić o spacer. Odrobina ruchu na świeżym powietrzu zawsze dobrze robi. To już koniec tego wydania wiadomości pogodowych. Do tematu wrócimy za mniej więcej godzinę. Zerknijmy jeszcze na mapy pogodowe i zobaczmy, jak wygląda sytuacja na wielkopolskim niebie. To coraz mocniej się rozjaśnia, chmur ubywa, a przybywa słońca ze swoimi promieniami. Tak długo na to czekałam i w końcu się doczekałam. O wiele przyjemniej mówić o takiej pogodzie. Na dodatek jeszcze temperatura jest bardzo przyjemna jak na luty. Około siedmiu stopni. Od Ujścia i Kaczor przez Piłę oraz w kierunku Chodzieży, Budzynia, Rogoźna i Pniew spodziewajcie się właśnie takich warunków. Jeśli znajdziecie chwilę wolnego, warto wykorzystać ją na przykład na popołudniowy spacer. Koniecznie zabierzcie słuchawki, z których będziecie mogli słuchać Radia Wielkopolska. Kończymy prognozę pogody i wracamy do muzyki. Na mapy meteo zajrzymy już niebawem. Pora sprawdzić, jak wygląda sytuacja na pogodowej mapie naszego regionu. Powinno być naprawdę przyjemnie. W końcu po dłuższej przerwie na niebie pojawiło się słońce. Oby zostało z nami jak najdłużej. Temperatura już powoli spada, by wieczorem zatrzymać się na poziomie około dwóch do trzech stopni. To pogodowy krajobraz w Kostrzynie i Pobiedziskach oraz na terenie Wronek, Pniew i Szamotuł. Dobrym pomysłem będzie dzisiaj spacer popołudniowo-wieczorową porą. Tak romantycznie przy okazji nadchodzących walentynek. W prognozie pogody to już wszystko. Na kolejną zapraszam za niespełna godzinę. Czasem słońce, czasem deszcz, a innym razem zawieje i zamiecie. A jaka pogoda wieczorem zagości w północnej Wielkopolsce? Pora to sprawdzić. Zapraszam na wiadomości meteo. Bardzo mało chmur i bez opadów. To w skrócie przyniosą wieczorne godziny. Temperatura natomiast spadnie do około dwóch stopni. Aury tej uświadczycie w okolicach Pniew oraz Wronek, Pobiedzisk, Kostrzyna i Swarzędza. Podobnie w Czarnkowie, Trzciance, Szamocinie czy Chodzieży. Jak ktoś ma ochotę na spacer w świetle gwiazd, może spróbować. Nie powinny go zaskoczyć żadne opady. Na ten moment to wszystko, jeśli idzie o wieści pogodowe. Kolejna prognoza pogody w Radiu Wielkopolska za około godzinę.
Co tam słychać w pogodzie? Odpowiedź na to pytanie już teraz. Zapraszam na wiadomości meteo w Radiu Wielkopolska. Nocą w naszym regionie na niebie przybędzie chmur. Dobra wiadomość jest taka, że nie powinny one przynieść opadów. Temperatura nieznacznie powyżej zera. Jednak przy gruncie mogą wystąpić przymrozki. Szamocin, Margonin, Budzyń, a także Kostrzyn, Swarzędz, Pniewy czy Pobiedziska. Na tym obszarze właśnie tak będzie kształtować się sytuacja pogodowa. Jutro z kolei spore zachmurzenie i mniej chwil ze słońcem. Po południu i wieczorem gdzieniegdzie może popadać. Termometry natomiast wskażą maksymalnie około siedmiu do ośmiu stopni, czyli najprawdopodobniej wrócimy do szarówki i chmur. W pogodzie jednak wiele może się szybko pozmieniać. Tą myślą kończę dzisiejsze wiadomości pogodowe. Na kolejną ich odsłonę tradycyjnie zapraszam jutro po siódmej rano. Miłego wieczoru.